Siema. Nie pojawiały się live'y z powodu, że mi się na początku nie chciało, potem byłem na kolonii dwutygodniowej, ale już będą się zaczynały live'y. Na YouTubie będą live'y z giveaway. No i tam czasami odcinki będę dawał, ale nie wiem, chyba głównie będą live'y z giveaway, a jak żeby zagrać sobie, nie wiem, duo, solo i tak dalej, to zapraszam na mojego Twitcha. Będzie w opisie link, zapraszam, obserwujcie i możemy sobie grać. Live'y są od czasu do czasu na Twitchu, a znaczy na Twitchu live'y będą właśnie tak bardziej rano, od 9 do 13 jakieś tak, a openingi będą gdzieś tak wieczorem, tak o 19, 20 będą się zaczynały live'y właśnie. Więc to tyle. Nara.